Nowość z zasłon dekoracyjnych M dziewięćdziesiąt dwa to jest numerek za pięćdziesiąt dziewięć złotych, rozmiar sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów na przelotkach. I mamy oczywiście, y, tam, gdzie złoty, e, kolor wzoru, mamy złotą przelotkę, a tam, gdzie, e, srebrny kolor wzoru, srebrną przelotkę. Ten kolor, który trzymam w rękach, to jest akurat, e, cappuccino ze złotem. Przepiękny, asymetryczny wzór na całej długości tej zasłony. Zobaczcie teraz pozostałe odcienie, jakie mamy tutaj dla Was przygotowane. Jest to czarny ze złotem, srebrny ze srebrnym, e, kolor biały ze złotem, kolor cappuccino ze złotem i kolor beżowy ze złotem, którego jest najmniej. Przypomnę jeszcze raz numerek M dziewięćdziesiąt dwa. Tego produktu wyszukujcie w naszym sklepie magdalena dwadzieścia cztery kropka p l. Wystarczy, że u góry wpiszecie numerek M dziewięćdziesiąt dwa i wtedy pokażą się właśnie Wam te zasłony. Bądź też za pomocą WhatsAppa, Messengera czy S M S-em. Numer telefonu właśnie w tym momencie widzicie w filmie. Tkanina jest cieńsza, więc to jest taka bardziej dekoracyjna zasłona. E, I myślę, że takie około pięćdziesiąt procent da Wam zaciemnienia, ale naprawdę bardzo efektowny model, delikatna dekoracja do Waszych okien. E, Czeka na Was numerek M dziewięćdziesiąt dwa.